Moździerz! Patrz!
Gdzie masz moździerz?
Czekaj, czekaj.
Nasi?
No.
Hmm?
Uwaga, padnij.
Kurwa, piachy, piach z bliska to taki ładny. Połóż się.
Kurwa, długo tu jeszcze mam leżeć i kwitnąć.
Aż kurwa nasiona puścisz.
Moździerz!
Dwa dziki zmarły na zawał.
Dobra.
Poszli!
Oglądali wrogu bram?
Oglądali. Bramu wroga.
To do przodu. <laughs> Daj giwerę. <laughs> Idziemy do przodu.
Ale słuchajcie, odstępy co pięć metrów, inaczej kurwa wyjebią nas
Ale odstępy tyraliero.
Tyraliero?
jednym tym.
Tak. No jeden opcja, jeden za drugim to... Uwaga.
Dobra, dobra, niech sobie dadzą spokój.
Dwóch, trzech tam. Na lewo.
Nie będziemy się pchać w ich zasadzki.
Uwaga!
Lewa strona!
Plęcy, plęcy. Bronić tego skrzyżowania za wszelką cenę. To jest najbardziej newralgiczny punkt.
Młody na tył.
Tak, cofnij się, cofnij, no.
Moździerz ostrzał!
Uwaga, ostrzał. No kurwa, może nie krzyczmy.
Niech przez radio nada. Kurwa. <laughs> Kurwa.
Wypierdolcie wszystko, zaraz nie będzie nic.
Tak.
To nasi tam na końcu, czy nie, Grzesiek?
Gdzie?
Tamci.
Gdzie? Tam z przodu?
Na rogu, no.
Nie. To przecież ich.
Oni dostali?
Tak.
Chodź na bok. O, odkręć znowu reduktor do stółu. Albo dobra, tak.
Starczy ci, no. E! Idziemy?
Go. Brońcie, zostanie, zostanie kilka osób.
No to już. Tak, zostańcie, to skrzyżowanie jest newralgiczne, aby tu nie weszli. Musicie to po prostu trzymać. Łaf, łaf. Bierz go, pikuś, kurwa!
Tam po ich flagę.
Masz flagę?
Tam jest flaga.
No to dawaj. Jeszcze im flagę zajebiemy.
Na razie nie, powiemy kiedy.
Ja się będę trzymał teorii much. Gdzie tam, chłop, jakby mieli strzelać, już by strzelali. To grupa zapalonych, zapalonych pederastów.
Połóż się chociaż.
Tak jestem poza ich zasięgiem i tak. To tylko A S G. Bo chodziło o ostro, to już bym chłopie leżał, żebym dołek wykopał do tej pory. I to taki, żebyś mnie dwa dni kurwa nie wyciągnął z niego. Dobra. Idziemy.
Dobra, do przodu.
No widzisz. Dawaj. Tak, możecie przynieść moździerz na skrzyżowanie. No zajęte przez naszych. Chodzi o to skrzyżowanie.
Flagę, kurwa, flagę.
Jest, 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 jest. Dostał? Dostał.
Dobra.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawajcie! Atakować! Dawać!
Uuu.
Wycofujemy się!
Wycofujemy się.
Osłaniaj flagą!
Frugo, chodź. Wracamy, wracamy, wycofujemy się.
Nie jesteś dowódcą? No ma dwie taśmy niebieskie. Chodźcie tutaj!
Dawaj tamtędy, kurwa, zejdziemy ich od tyłu.
No to byłaś!
Tylko jak założę kaptur, jak te pół godziny.
Sorry, myślałem, że dalej.
No w krzakach to tak bardzo nie widać, nie? Flaga zdobyta, flaga zdobyta. Kurwa, ale tam się sieczka robi. Frugo! Chodź, kurwa, tamtędy naokoło. Coś tu.
Tędy na koło?
No. Dawaj, kurwa. Zajmiemy ich trochę. Wiem. To nasz, tu nasz jest. Kurwa. Lecą odbić go, lecą go odbić, szybko, frugo. Tędy.
Nie ma, nie ma tu medyka.
Nie ma tu medyka. Do bazy.
No mniej niż na oko. To jest mniej na nich oko.
Dajesz. Kurwa. Co mu tam kurwa z tą repliką jest? Ja wam kurwa dam.
Ostrzał moździerzowy! Ostrzał moździerzowy!
Szybko, szybko! Flaga zajebana!